Cześć, po tej stronie Sebastian Żukowski, podcast Lepszy Ty. Drogi słuchaczu, czy wierzysz w telekinezę, telepatię, zjawiska nadprzyrodzone? Czy wierzysz w umiejętności używania siły woli do przesuwania przedmiotów, lewitacji albo też wpływu na innych ludzi? Literatura opisuje takie przypadki, znane są relacje świadków, niemniej jednak z naukowego punktu widzenia nikomu nie udało się jeszcze wykazać jednoznacznie, udowodnić, że takie zjawiska są możliwe. I dzisiejszy podcast będzie miał trochę, będzie z tym związany, z tym tematem, bo będziemy rozmawiali o falach mózgowych. Bo czy zastanawiałeś się kiedyś, czym są fale mózgowe i czy dzięki tym falom można właśnie realizować taką aktywność jak telekineza, przesuwać przedmioty, komunikować się w myślach, a wręcz wpływać na innych ludzi? Niektóre filmy, a wręcz dokumenty przedstawiają właśnie taką, taką cechę fal mózgowych w odpowiedni sposób ukształtowanych lub w odpowiedni sposób zmodyfikowanych, które pozwalają właśnie osiągać takie spektakularne efekty. Więc w dzisiejszym podcaście naukowo o falach mózgowych. Zapraszam. Więc na początku zaczniemy od tego, co to są tak naprawdę te fale mózgowe i o co tu tak naprawdę chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, aktywność naszego mózgu równa się fale mózgowe. Fale mózgowe równa się aktywność naszego mózgu, elektryczna aktywność naszego mózgu. I zacznę może od tego, że z punktu widzenia właśnie neurobiologii, każdy z neuronów, a są ich, jest ich wiele rodzajów, jest w stanie komunikować się z pozostałymi poprzez zakończenia odbiorcze, tak zwane dendryty oraz nadawcze synapsy. I te rozmowy generowane są poprzez serię różnych cząsteczek, neuroprzekaźników, które zostają uruchomione na życzenie komórki na skutek uwolnienia potencjałów czynnościowych trwających kilka milisekund zmian napięcia elektrycznego, które prowadzą do wydzielania neuroprzekaźników, takich jak dopamina, serotonina, w kierunku komórki odbiorczej. I do tego skomplikowanego systemu komunikacji należy dodać oscylacje neuronalne, powszechnie zwane falami mózgowymi. Mówimy tutaj o regularnym rytmie pracy obejmującym całe obszary mózgu, zróżnicowanym pod względem częstotliwości mierzonej w hercach czyli cyklach na sekundę, i zależnym od stopnia pobudzenia, od głębokiego snu po ekscytację. Aktywność elektryczna mózgu jest efektem komunikacji komórek mózgowych pomiędzy sobą. Dialog ten trwa nieustannie, nawet wtedy, kiedy człowiek pogrążony jest w głębokim śnie. Przekaz informacji między komórkami zostaje zakończony dopiero w chwili śmierci. Bioelektryczną aktywność mózgu można zaobserwować za pomocą elektroencefalografu w formie zapisu fal liniowych. Więc reasumując, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, czym są fale mózgowe, jest to, jest to jakby suma potencjałów elektrycznych wszystkich neuronów razem wziętych, które w danym momencie się aktywują, a aktywują się dosłownie co chwila, odpalają się, bo tak się mówi o tym, że neuron się odpala. I jeżeli sumujemy te wszystkie potencjały, które tak naprawdę mają minimalny, minimalny poziom, minimalną wielkość, to daje nam to konkretną wielkość. I w przypadku naszego mózgu szacuje się, że jego moc, tak jakby zapotrzebowanie elektryczne, to jest około trzynastu watów. I też ktoś kiedyś wyliczył, że gdyby podłączyć, żeby, gdyby udało się cały mózg uaktywnić, wszystkie neurony, to mielibyśmy taki, takie napięcie, które by zasiliło nam żarówkę. Więc naprawdę zauważcie, jaka, jaki potencjał elektryczny mamy w naszej głowie i jak jesteśmy w stanie po prostu i co mamy, co mamy w naszej głowie. I też to jest związane z tym, dlaczego nasz mózg potrzebuje aż takiej ilości energii, aż takiej ilości energii w porównaniu z zapotrzebowaniem całego ciała, bo mózg, tak przypomnijmy, to był podcast o mitach, mózg stanowi około dwa procent wagi naszego ciała średnio, a jego zapotrzebowanie energetyczne to jest około dwadzieścia procent całościowego zapotrzebowania, więc stąd też taka wielkość. Mówiąc o falach mózgowych, warto też wspomnieć o tym, w jaki sposób je mierzymy i jak jesteśmy w stanie je, je wykryć. Do tego służy takie urządzenie, które się nazywa elektroencefalografem i ta metoda tak naprawdę jest znana już od końca dziewiętnastego wieku. E, oczywiście pierwsze testy aktywności mózgu były robione na zwierzętach, ale zasięgnijmy teraz wiedzy z Wikipedii i przeczytajmy, co Wikipedia mówi o elektroencefalografii. E E G w skrócie. Nieinwazyjna metoda diagnostyczna służąca do badania bioelektrycznej czynności mózgu za pomocą elektroencefalografu. Badanie polega na odpowiednio rozmieszczeniu na powierzchni skóry czaszki elektrod, które rejestrują zmiany potencjału elektrycznego na powierzchni skóry pochodzące od aktywności neuronów kory mózgowej i po odpowiednim ich wzmocnieniu tworzą z nich zapis elektroencefalogram. Jeśli elektrody umieści się bezpośrednio na korze mózgu, na przykład podczas operacji, badanie nosi nazwę elektrokortykografii. I był taki lekarz, Richard Caton, który pracował w Liverpoolu i opublikował w British Medical Journal w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku Badanie dotyczące aktywności elektrycznej w odkrytych półkulach mózgów królików i małp. Pierwszy polski zapis E E G został zarejestrowany na Uniwersytecie Jagiellońskim przez Adolfa Becka, który swoją pracę opublikował w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Także sama metoda jest bardzo stara, ale jest bardzo skuteczna, jest rozwijana, bo są różne metody, są różne jakby rozwojowe formy elektroencefalografii, które też w sposób dokładny potrafią zobrazować i wskazać, w jaki sposób pracuje nasz mózg. Więc cały czas poruszamy się w temacie potencjału elektrycznego naszego mózgu, małych, na naszych małych poszczególnych neuronów, których mamy przeciętnie między osiemdziesiąt a sto miliardów. Więc teraz pójdźmy dalej. Fale mózgowe, czyli fale, które są generowane poprzez pracę, pracę neuronów. I tych fal istnieje pięć rodzajów. Niektóre z nich mają niskie częstotliwości, inne mają wysokie częstotliwości. Generalnie chodzi o to, że każda z nich, każdy zakres częstotliwości odpowiada tak, na, tak naprawdę stopnia, stopniu pobudzenia naszego organizmu, naszego umysłu, naszego mózgu. I tych częstotliwości jest pięć i one będą w-, zawarte w opisie, tak, tego filmu. Będziecie mogli sobie o tym poczytać. Nazwy fal pochodzą od literek alfabetu greckiego i to są fale delta, theta, alfa, beta i gamma. Wymieniłem w kolejności od najmniejszego, od najniższej do najwyższej częstotliwości. Fale delta od jednego do czterech herców to jest głęboki sen, a wręcz nieprzytomność, unieruchomienie ciała. Fale theta od czterech do siedmiu, medytacja, faza R E M snu. Fala, e, trzecia, czyli fala alfa, od siedmiu do dwunastu herców, wiążą się z relaksem, stanem relaksu i spokojem. Na przykład kiedy leżymy sobie na pięknej łące albo na hamaku, myślimy o pięknych miejscach albo o fajnych chwilach. Fala beta dwanaście trzydzieści herców. To jest, e, taka częstotliwość, która wiąże się z naszą koncentracją, z pracą intelektualną, e, taką na przykład jak planowanie podróży, przygotowanie jakiejś prezentacji, czymś takim naprawdę twórczym. I ostatnia, ostatnia częstotliwość, fala gamma, od trzydziestu do stu, czyli bardzo duża rozpiętość. <clears throat> Mamy tutaj takie stany jak napięcie i lęk. Czyli na przykład pokłóciliśmy się z sąsiadem, zdenerwował nas nastolatek, dostaliśmy monit z banku, albo odkryliśmy, że z naszego konta dziwnym trafem zniknęła jakaś kwota. I z punktu widzenia naszego zdrowia, naszego samopoczucia oczywiście fajnie było funkcjonować w stanie tym pośrednim, alfa, trochę beta. Tylko że z drugiej strony są też takie opinie właśnie znawców, naukowców, że wtedy, kiedy wtedy nie bylibyśmy w stanie zupełnie albo tak naprawdę funkcjonować jako osoby społeczne, bo taki stan wiązałby się z pewnym wycofaniem, z pewną dużą ilością spokoju, która byłaby odbierana jako taka bardzo głęboka być może introwersja, a wręcz jakieś zaburzenie. Więc tak naprawdę potrzebujemy wszystkich fal w naszym mózgu do tego, żeby dobrze i właściwie i zdrowo funkcjonować w społeczeństwie, które mogą prowadzić do długotrwałego stresu. Mówiąc o aktywności naszego mózgu, musimy mieć świadomość, że nieświadomie często wpływamy na to, jaki jest jej poziom. Dlatego, że na to, w jakim jesteśmy stanie emocjonalnym, w jakim stanie jest nasz umysł, a tym samym organizm, nasze ciało, wpływają nasze przekonania, nawyki, emocje, uczucia i jedna myśl może rozpocząć tak naprawdę proces twórczy lub destrukcyjny, co przyczynia się tak naprawdę do różnego rodzaju stanów emocjonalnych, a w konsekwencji do reakcji fizjologicznych naszego ciała. A ten proces tak naprawdę odzwierciedla różne częstotliwości funkcjonowania pracy naszego mózgu. I o ile nie jesteśmy w stanie wyłączyć konkretnej fali, która w danym momencie jest na konkretnym poziomie, jest aktywna lub jest dominująca, to mamy wpływ, mamy, mamy może nie bardzo duży, ale mamy wpływ na to, w jakim stanie emocjonalnym się znajdujemy lub w jakim stanie emocjonalnym będziemy, tak? Jeżeli daną sytuacją, daną emocją, danym napięciem zarządzimy. I do tego tak naprawdę służy wiele technik. I te wiele technik, co też jest już udowodnione, a, a właściwie i też jest wiele badań, książek o różnych technikach uważności, technikach medytacyjnych, technikach oddechowych. Te techniki generalnie wpływają na to, że nasze ciało się uspokaja, a tym samym poziom funkcjonowania, poziom, e, poziom aktywności naszego mózgu również jest inny. Więc wracając do sentencji, którą zawarłem na wstępie, czy możliwe jest używanie fal mózgowych do telekinezy lub na przykład e, sterowania umysłami innych osób, nie ma na to żadnych dowodów i są to raczej e, teorie, a wręcz e, literatura science fiction, to w przypadku odwrotnym, kierunku odwrotnym jest możliwa pewna, e, pewna, pewna kontrola lub wpływ na naszą aktywność poprzez stosowanie technik relaksacyjnych, co jest e, przełożone w badaniach naukowych i udowodnione konkretnymi wynikami. I zapamiętajmy, jeżeli chodzi o nasze fale mózgowe, Kluczem do autentycznego zdrowia i szczęścia jest umożliwienie każdej z nich działania na swój własny sposób. Oczywiście są sytuacje, kiedy jesteśmy bardzo rozdrgani, są sytuacje, kiedy, ta, e, kiedy jesteśmy pobudzeni i to nie jest właściwy stan, ale generalnie w takim normalnym życiu, w takiej codzienności przyjęło się, że nasza aktywność mózgu jest właściwa i te fale są na właściwym poziomie. Powinniśmy również pamiętać o tym, że nie są one statyczne. Zmieniają się wraz z wiekiem, dlatego że nasze, nasz umysł, nasz mózg działa różnie w różnym wieku. I chodzi o to, aby nie mieć obsesji na punkcie ulepszania naszych fal beta lub alfa, aby uzyskać lepszą ostrość lub fal gamma. Prawdą jest, że żaden typ fali mózgowej nie jest lepszy ani bardziej wyjątkowy od innych. Wszystkie są ważne, ponieważ są wynikiem aktywności elektrycznej naszych neuronów i stanów psychicznych. I one z-, tak naprawdę odzwierciedlają to, co dzieje się w naszej głowie. Jeżeli chcemy mieć na nie wpływ, to powinniśmy zacząć gruntowny proces pracy nad sobą i gruntowny proces zmiany naszych, naszej percepcji, czy gruntowny proces zmian w naszym umyśle, uspokajania naszego wewnętrznego rozdrgania, szukania takiego spokoju, który w skali czasu też spowoduje, że my będziemy czuli się lepiej i będziemy spokojniejsi. I wtedy to będzie miało przełożenie na to, że te fale będą bardziej, będą trochę na innym poziomie lub mózg będzie się charakteryzował konkretnymi dominującymi falami w danym okresie. I warto zapamiętać z tego odcinka, że to, co powiedziałem, odzwierciedleniem naszych stanów umysłowych, działania naszego mózgu są właśnie fale mózgowe, do badania których służy takie urządzenie jak elektroencefalograf. Jest to technika znana od wielu lat, właściwie od dwóch wieków, udoskonalana i stosowana bardzo powszechnie w medycynie, a głównie w neurologii. I w tym odcinku wiem, że nie wyczerpałem tematu, to jest tylko wiedza ogólna, która, e, mam nadzieję, będzie przydatna i która Wam pomoże pewne rzeczy zrozumieć, a może Was zachęci do tego, że zgłębicie tą, tą tematykę, ponieważ tajemnice naszego mózgu, wiele z nich wciąż jest nieodkrytych e, i wiemy więcej o wszechświecie, o kosmosie niż o naszym mózgu. To jest kuriozalne, ale próbujmy, ale uczmy się, edukujmy i poszerzajmy wartościową wiedzę, bo o to chodzi w tym podcaście. Bądźmy dostarczycielami wartościowej, prawdziwej, dobrej wiedzy. Prostujmy mity i przekazujmy to, co wartościowe w świat. Co też robię i będę robił i za to Wam dziękuję, że tu jesteście. Zapraszam Was na moje kanały w mediach społecznościowych, na profil Lepszy Ty na YouTubie, gdzie ten podcast też się ukazuje, będą dodatkowe treści, projekt się rozwija, służy edukacji i mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy razem pójść. Za co Wam jeszcze raz dziękuję, życząc Wam dobrego dnia lub wieczoru, nie wiem jaka, w jakiej porze tego słuchacie. Ja to nagrywam wieczorem i do usłyszenia w następnym odcinku. I pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.
Fajnie, że jesteś i dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli był on dla Ciebie wartościowy, to proszę udostępnij go swoim znajomym, tak aby również oni mogli stawać się lepszą wersją siebie, a projekt Lepszy Ty mógł realizować swoją misję edukacyjną. Zapraszam Cię do odwiedzenia profilu Lepszy Ty w mediach społecznościowych oraz strony internetowej w w w kropka lepszy ty kropka p l, gdzie znajdziesz wiele ciekawych materiałów i treści. I w końcu zachęcam Cię do pracy nad sobą poprzez systematyczne stawianie sobie wyzwań oraz regularną edukację. Pozdrawiam serdecznie. Sebastian Żukowski.